Cześć, w dzisiejszym materiale chciałbym poruszyć kwestię, o której na co dzień nikt nie myśli, a jest niezwykle istotna na rynkach inwestycyjnych. Podczas inwestowania pojawiają się różne emocje i tylko od nas zależy, w jaki sposób będą one nami kierować. Sytuacje, które mamy co dzień na rynku kryptowalut, mogą albo nas nauczyć rzeczy pozytywnych, negatywnych, bądź nie wpłynąć na nas w ogóle. Natomiast ja uważam, że takiej sytuacji, w której w żaden sposób takie sytuacje na nas nie wpłyną, po prostu nie ma. Człowiek uczy się całe życie i każde doświadczenie, każde wydarzenie uczy nas czegoś nowego. Także dzisiaj pomówimy o tym, czego pozytywnego bądź negatywnego może nauczyć nas rynek kryptowalut i jak to wpłynie na nasze życie. Ale zanim zaczniemy, pamiętaj, że to nie jest porada inwestycyjna. Zaczynamy. Pierwsza kwestia to jest strach przed utratą i nie chodzi tutaj o FOMO, do którego przejdziemy później. Strach przed utratą występuje wtedy, kiedy zainwestujesz zbyt duże środki w dane aktywo. Dla przykładu, jeżeli masz odłożone 100 tysięcy i te 100 tysięcy zainwestujesz na przykład w bitcoina, no to podczas spadków może wystąpić u Ciebie właśnie strach przed utratą. W takiej sytuacji bardzo ważne jest to, aby mieć uporządkowaną głowę. Ja często powtarzam, że w rynku kryptowalut mega ważny jest mindset i to, w jaki sposób on kieruje naszymi działaniami. W przeciwnej sytuacji, jeżeli miałbyś uporządkowaną głowę, wiedziałbyś, ile środków należy zainwestować, aby po prostu nie kusiło cię właśnie w takich sytuacjach podczas spadków do sprzedaży tego aktywa, czyli powiedzmy jest to około 20, może 30 nawet procent, no to w tej sytuacji po prostu twoja głowa jest spokojna i te spadki nie robią na tobie wrażenia. W tej sytuacji występuje przeciwna strona, a mianowicie strona pozytywna, czyli rozsądek. Rozsądek w inwestowaniu jest szalenie istotny, a takie sytuacje zdecydowanie nas tego nauczą. Ważne, żebyś uporządkował głowę przed taką sytuacją i w momencie, gdy ona wystąpi, no to nauczyć się tylko i wyłącznie czegoś pozytywnego. Natomiast jeżeli taka sytuacja wystąpi, a ty nie masz uporządkowanej głowy, no to niestety musisz nauczyć się na swoich błędach, ale pamiętaj, że warto uczyć się na błędach innych. Kolejnym aspektem jest chciwość. W obecnej hossie mieliśmy bardzo dużo przykładów, jak ta chciwość może wpływać na emocje inwestorów i jak pokazywały social media, bardzo wiele osób dało się ponieść tej chciwości. Obecna hossa jest hossą dość specyficzną i nie jest do porównania z jakąkolwiek inną wcześniejszą hossą. Mam tutaj na myśli to, że Bitcoin dał bardzo duże zyski, dał bardzo dużo zarobić przy jednoczesnym bardzo dużym bezpieczeństwie jak na rynek kryptowalut. Natomiast pojawiały się wydarzenia takie jak mini altcoin seasony, na które dało się złapać bardzo wielu inwestorów. Natomiast pozytywną stroną tej chciwości jest właśnie cierpliwość. W sytuacji, gdy zainwestowałeś w bitcoina, nie dałeś się ponieść emocjom, nie dałeś się ponieść chciwości, która występowała wśród wielu osób, no to przeszedłeś, można powiedzieć, suchą stopą przez ten cykl i po prostu bezpiecznie zarobiłeś. Natomiast jeżeli dałeś się ponieść chciwości i miałeś po prostu oznakę jakiegoś braku rozsądku, no to wystąpił tutaj aspekt negatywny. Nauczyłeś się negatywnej rzeczy, bo w sytuacji, gdy zainwestowałeś w którymś momencie w altcoiny, bo wiele osób też twierdziło, że już wychodzimy tutaj z tego odreagowania bitcoina i memcoiny zaraz będą, czy też altcoiny zaraz będą bardzo dobrze performować. Zainwestowałeś w te altcoiny, no to mogłeś się bardzo wiele razy w tej hossie na tym przejechać i to mogło Cię nauczyć takiego braku cierpliwości, braku rozsądku, no i mogłeś się złapać, no tak na szybko licząc, no to zapewne 4-5 razy podczas tej hossy, gdy mogłeś się na tym złapać, że właśnie odpaliła się taka chciwość i jakieś lekkie FOMO w kontekście właśnie zarobku. Jeżeli jesteśmy już przy FOMO, no to możemy poruszyć tę kwestię. W przypadku FOMO możemy nauczyć się również pozytywnej bądź negatywnej kwestii. Jeżeli chodzi o kwestię pozytywną, możemy nauczyć się spokoju. I wiem, co teraz myślisz, jak w przypadku FOMO. Dla osób, które nie wiedzą, FOMO jest to Fear of Missing Out, czyli w sytuacji, gdy mamy na przykład bardzo dynamiczne wzrosty bitcoina, no to wiele osób traci rezon i czuje się, że traci jakąś mega dużą okazję i zaczyna kupować właśnie podczas jakiegoś rajdu danej kryptowaluty, dane aktywo. No i tutaj jest to właśnie określane jako FOMO. Natomiast jeżeli chodzi o pozytywny aspekt FOMO, możemy nauczyć się po prostu spokoju. Spokój w takiej sytuacji będzie wynikał z tego, co mamy również w głowie, jak się nastawimy do danego rynku. No i oczywiście też będzie wynikał z tego, ile zainwestowaliśmy w dane aktywo. Jeżeli chodzi o spokój, taki spokój typowo podczas FOMO, no to może on wystąpić w sytuacji, gdy Po prostu te wzrosty nas nie ruszają, bo my znamy dane aktywo, mamy wiedzę, mamy te zaplecze, jeżeli chodzi o przygotowanie do inwestowania i w takiej sytuacji, gdy po prostu znamy dany rynek, znamy dane aktywo, mamy odpowiednią edukację z tym związaną, no to tutaj te FOMO nie powinno wystąpić. No i ważne, żeby nauczyć się tego raczej wcześniej, a nie w trakcie trwania takiego rajdu. Natomiast jeżeli chodzi o aspekt negatywny, no to FOMO może nauczyć nas ryzyka. W sytuacji, gdy nie mamy uporządkowanej tej głowy, może wystąpić ta chęć tutaj bycia w tym rajdzie, uczestniczenia w tym rajdzie, bycia częścią tego wydarzenia i pojawi się tutaj ryzyko, no i taki inwestor może po prostu w takiej sytuacji zaryzykować swoje pieniądze, kupić dane aktywo, bo coś rośnie i ja może zarobię, więc nie chcę stracić takiej mega okazji, która trafia się raz w życiu, co jest oczywiście no nieprawdą, bo wystarczy przeanalizować wykres, no tak na dobrą sprawę większości kryptowalut, które mają swoje cykle i no jest to taka sinusoida, że najpierw coś ma odreagowanie, później rośnie i zdarza się to bardzo, bardzo często. Kolejnym aspektem, którego nauczy nas rynek kryptowalut, jest zazdrość i tutaj w tym kontekście mamy aspekt negatywny, jaki jest no, odkrycie takiego braku analitycznych zdolności. Mam tutaj na myśli to, że bardzo często widzę komentarze ludzi, czy to w komentarzach na YouTubie, czy w komentarzach na Xie, że osoby, które zainwestowały na przykład w bitcoina w roku 14, 15, 16 i tak dalej, no to miały mega duże szczęście, że odkryły wtedy tego bitcoina. Jak ktoś zainwestował jeszcze wcześniej w roku powiedzmy 11, 12, no to to jest po prostu mega fart i taka osoba po prostu miała o wiele łatwiej niż obecnie. Jest to bardzo duży błąd i brak no, analitycznego myślenia i przeanalizowania wszystkich aspektów z tym związanych. Mam tutaj na myśli to, że my patrzymy przez pryzmat jakiegoś wydarzenia z obecnej perspektywy, tak? Czyli jeżeli ktoś jest na rynku obecnie, zainwestował w bitcoina w obecnym cyklu, a bierze pod uwagę, że jeżeli zainwestowałby w roku powiedzmy 13, no to teraz byłby multimilionerem czy też miliarderem, no to nie do końca tak jest, ponieważ W tamtym cyklu mieliśmy bardzo ograniczoną wiedzę i osoby, które inwestowały w bitcoina, no tej wiedzy po prostu nie miały, bądź też wymieniały się z innymi osobami. Nie było znane wiele aspektów, które znamy obecnie, takie jak cykliczność czy też zachowanie bitcoina. Nie mieliśmy żadnych wskaźników, które były pomocne w obecnej sytuacji na rynku. Natomiast my patrzymy przez obecną perspektywę, która jest nieco inna i patrzymy z perspektywy osób, które mają wiedzę, które wiedzą, jak zachowuje się Bitcoin, mamy różne wskaźniki. No i niestety w takiej sytuacji no nie możemy porównać tego jeden do jednego. No i właśnie w takiej sytuacji możemy się nauczyć tego, że brak nam analitycznych zdolności. Natomiast jeżeli chodzi o aspekt pozytywny, no to możemy się nauczyć innej perspektywy, no i z kolei możemy odkryć właśnie te analityczne zdolności. Ostatni aspekt to euforia. Euforia w kontekście realizacji zysków. Ostatnim aspektem jest euforia. Euforia w kontekście realizacji zysków. Co pozytywnego może nas nauczyć? Może nas nauczyć tego, że w przypadku realizowania zysków, gdy zarobimy na rynku kryptowalut bardzo duże ilości pieniędzy, bądź też bardzo duże w porównaniu do realnego świata, do realnej pracy, na przykład na etacie czy biznesu, no to możemy zobaczyć, że tutaj te zyski no są po prostu kosmiczne, jeżeli chodzi o rynek kryptowalut i da nam to taki szacunek do pieniędzy, że no, w przypadku świata rzeczywistego, no to te pieniądze jest dość ciężko zarobić. Musimy włożyć bardzo dużo pracy w to, aby te pieniądze zarobić. Natomiast w przypadku rynku kryptowalut również musimy się tutaj poświęcić, musimy zdobyć wiedzę, przeanalizować dany rynek, ale jeżeli zrobimy to raz, zainwestujemy kwotę i tak na dobrą sprawę możemy nic nie robić na przykład z takim bitcoinem, no to widzimy, że tutaj te aktywo no po prostu daje zarobić bardzo fajne, bardzo fajne pieniądze. Natomiast jeżeli chodzi o aspekt negatywny, no to możemy go rozważyć dwojako. W przypadku, gdy zainwestowałeś środki na rynku kryptowalut, zarobiłeś i realizujesz zyski, no to możemy rozpatrzeć to w dwóch aspektach. Masz tutaj dwie drogi. Możesz mieć plan, że te środki dalej inwestujesz, bądź możesz mieć plan, że chcesz te środki wydawać. W jednej czy w drugiej opcji nie widzę nic złego i robisz ze swoimi pieniędzmi co chcesz. Natomiast jeżeli w przypadku inwestowania dalej tych pieniędzy dalszego po prostu przepływu tych środków, postanowisz, że będziesz je teraz wydawać, no to jest to aspekt jak najbardziej negatywny i uczy cię to po prostu rozrzutności, że masz jakąś skłonność tutaj do właśnie przepalania tych środków i w tym kontekście nie jest to nic pozytywnego. Natomiast jeżeli założysz sobie, że no ja inwestuję w kryptowaluty, uczę się tego aktywa, żeby później sobie te środki wydawać, to okej, nie ma w tym nic złego, jest to jak najbardziej dobre podejście. Nie widzę tutaj negatywnych rzeczy, więc zależy, jaką perspektywę obierzemy. Jeżeli chodzi ogólnie o rynki inwestycyjne, w tym kontekście o rynek kryptowalut, no to da on nam taką naukę, że możemy nauczyć się zarządzania emocjami, czy też zarządzania ryzykiem. Jest to bardzo istotna kwestia z uwagi na to, że nauka zarządzania emocjami nie pomoże nam tylko i wyłącznie w kontekście inwestycji, czy też zarządzania swoimi pieniędzmi, natomiast da nam to ogólne umiejętności w kontekście całego życia. Należy pamiętać, że emocje, którymi się kierujemy, czy jest to zazdrość, chciwość, czy na przykład strach, nie są tylko i wyłącznie zarezerwowane dla rynków inwestycyjnych, dla zarządzania naszymi pieniędzmi, ale są one bardzo istotne w kontekście całego naszego życia, ponieważ kierują one nie tylko na rynkach inwestycyjnych, ale kierują nami w całym naszym życiu i to są podstawowe emocje, w których mamy dane schematy, w których zachowujemy się w ten czy inny sposób i czy to będzie rynek inwestycyjny, czy po prostu nasze życie codzienne, to te zachowania będą identyczne. Jeżeli jesteś rozrzutny na rynku kryptowalut, no to bardzo prawdopodobne, że jesteś bardzo rozrzutny w życiu codziennym. No i tutaj też, jeżeli chodzi o jakiś strach, no to możemy to odnosić również w ten sam sposób. Mam nadzieję, że da Ci to inną perspektywę, jeżeli chodzi o rynek kryptowalut i tego, czego on może Cię nauczyć. Zarządzanie pieniędzmi jest mega istotne w naszych czasach, ponieważ nikt nas tego nie uczy. Nie uczy nas tego szkoła, więc musimy włożyć tutaj swoją pracę w to, aby się tego nauczyć i mieć lepszą przyszłość. Także dzięki za obejrzenie. Jest to kolejna cegiełka w Twoim rozwoju, więc gratulacje i do następnego odcinka. Cześć!